Zostałem pouczony przez męża Bożego. No niestety stało się. Po ostatnich filmikach, które zamieściłem, które mówiły właśnie o duchu protestantyzmu, duchu demonicznym, a po wczorajszym filmie właśnie zostałem pouczony. Tu na TikToku właśnie pokażę wam komentarz, jaki otrzymałem i nie wiem, jak się praktycznie odnieść. Od pana Waldemara, a napisał: kto atakuje dary, nie atakuje ludzi, którzy je otrzymali, lecz atakuje dawcę darów Ducha Świętego. Błogosławię cię, człowieku małej wiary, kimkolwiek jesteś. No właśnie i się zaczęło. I to, nad czym akurat nie miałem wątpliwości, że będziecie bronić za wszelką cenę właśnie tego duchu protestantyzmu. I jak widzicie, to nie ja atakuję darów, a wręcz Ducha Świętego. A ja wam przedstawię zaraz właśnie, jak to jest. Jeszcze zarzucono mi, że jestem małej wiary. Tak na dobrą sprawę, biorąc pod uwagę fakt, kim jest pan Waldemar, to można się z tym zgodzić z jego perspektywy. Zobaczmy, od kogo właśnie takie zruganie mojej osoby otrzymałem.
Od niego otrzymał chrzest Duchem Świętym, modlił się na językach, oddawał Bogu cześć. I pojechał do Holandii. Można? Można. Ale trzeba chcieć. To nie wszystko. Robiłem warsztaty. Ludzie z innych krajów przyjeżdżali, żeby oddać życie Jezusowi. Bo wiedzieli, że kiedy się o nich pomodlę, to demony ich opuszczą, oddadzą życie Jezusowi. Wielokrotnie jeździłem po Polsce do różnych ludzi, wielokrotnie dostawałem słowo do ludzi, prorokowałem do wielu ludzi, przez to się ludzie porodzili na nowo. Również miałem swoich wychowanków, których wychowywałem poprzez informacje, które otrzymywali ode mnie poprzez Messenger na przykład. Miałem takiego ucznia, który przez pół roku dokładnie zadawał mi pytania przeróżne. Już był ochrzczony w wodzie, ochrzciłem go.
No tak, można rzec i się przyznaję, jestem małej wiary według tego, co ten mąż Boży robi. Jakie ma owoce, to sami mogliście usłyszeć, że ludzie nawet do Holandii wyjeżdżają.
Nie wiem naprawdę. To jest szok dla mnie, bo no, w dzisiejszych czasach ciężko jest do Holandii wyjechać i do innych krajów, no ale okej. No też widzicie, ten mąż Boży, pan Waldemar, mówi, że chrzci wodą, prorokuje. Dary języków nawet tutaj uczniowie mają. Ci ludzie, którzy do niego przyjeżdżają, prawda, robi różne szkolenia. To jest niesamowite. I właśnie to, co duch protestantyzmu wam daje, drodzy, to zwiedzenie właśnie jest jakże zbudowane przez takie właśnie osoby. Bo jak to wytłumaczyć? Może jeszcze zobaczmy inne świadectwo, które pokazuje, jak ja jestem małej wiary. Co ten mąż Boży, pan Waldemar, potrafi.
I teraz patrz. Nagrywaj to od góry, żeby było widać. Widzisz to czy nie?
Ale czemu ty masz tak?
Zobacz, ile jest za krótka noga?
A czemu ty tak masz?
A przyjdzie, niech pani zobaczy.
Kurwa, ile na...
Noga urośnie jemu. I teraz patrz. Noga rośnie. Spójrz. Rośnie, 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 rośnie. Więcej, więcej ma się wyrównać całkowicie. Całkowicie ma się wyrównać. Całkowicie ma się wyrównać ta noga. Jeszcze więcej, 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 więcej. Dziękuję Ci, Panie Jezu, za cudowne uzdrowienie. Ja błogosławię to uzdrowienie w imieniu Jezusa Chrystusa. Pełne uzdrowienie. Alleluja. Shikarabasanda ragashituru bukumamama. Dziękuję Ci, Panie. Amen.
I widzicie, jak ja się mogę porównywać z takim mężem Bożym, który, jak widzicie, również uzdrawia. Z 4 cm na 5 cm, aż nogę uzdrowił. No po prostu niesamowite. Widzicie, te wszystkie dary, cuda po prostu są niesamowite. Jak mogliście zobaczyć, z czym to jest powiązane na samym końcu. Tereki, kiki,
Shikarabasanda ragashituru bukumamama.
dary ducha, dar języków, dar uzdrawiania, dar prorokowania, o nim już mówił, tak? I dar języków. A teraz właśnie tak niesamowite, bo to widziałem właśnie, Torben robi i inni, prawda? Właśnie mężowie Boży, którzy chodząc wyrównują nogi. Naprawdę, tego nie potrafiłbym chyba zrobić, może z luźnym butem, jakbym se tak nogę wziął, pociągnął delikatnie, tak, wiecie, no, to bym zrobił taką sztuczkę, tak, ale to, co on wyprawia po prostu w swoich darach protestanckich, prawda, od męża Bożego, to jest, no, niewyobrażalne. No i ten dar języków. Ale widzicie, drodzy, to nie wszystko. Bo teraz wam właśnie, dlaczego mówię mąż Boży? Bo on sam się takim określa.
Tak jak ja mogę jasno i wyraźnie mówię, jestem człowiekiem Boga, bo jestem. Natomiast on też również to mówi i zobaczcie, raczej świadczy, prawda? Zobaczcie, co ma napisane. Widzicie, w miejsce Chrystusa sprawuje poselstwo na ziemi, reprezentuje Boga Ojca. No widzicie, no tu mamy jasno i wyraźnie zaświadczone przez pana Waldemara, że w miejscu Chrystusa jest i sprawuje właśnie tą jakby posługę dla Boga Ojca. Jakiego Boga Ojca? To ja doskonale wiem i pewnie większość was też. Ale no wiecie, tego by nie było. A czego jeszcze? Właśnie tego, co wam pokażę, o czym właśnie Pan świadczy i pokazuje.
Jest zanurzona w wodzie. Ok, a w związku z tym musisz złapać jedną ręką za nos, drugą rękę połóż o tutaj, tak, nie? O, wyżej, wyżej, o tak. Albo, no tak może być. I teraz kucnij razem ze mną, podejdź do przodu troszkę. O dobrze, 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 kucnij. W imię Jezusa, chrzczę cię w imię Jezusa Chrystusa. Umierasz z Chrystusem, powstajesz z Chrystusem.
I widzicie, tu macie przykład chrztu wodnego i też na samym końcu daru języków. Daru języków, który jakże widzicie, mówi pan Waldemar o tym, że nawet jego uczniowie mieli i nawet do Holandii pojechali, prawda? Ale co ciekawe i drodzy, naprawdę jest to przerażające, bo oczywiście nie będę praktycznie ze wszystkimi dyskutował, bo nie ma to sensu. Będziecie się plugawić tymi właśnie szatanistycznymi duchami zwiedzenia, które przyniósł wam protestantyzm. To wasza sprawa. Bóg, prawdziwy Bóg, mój Bóg, Pan Jezus, Bóg Zbawiciel, odda wam według właśnie tego, co czynicie. I pokazuje wam, jak i z Romanem, prawda? To, że całe te pisma są zaprzeczeniem nawet własnych świadectw. I tutaj nawet, człowiek, który jest zbudowany na tym, mówi, że on jest, świadczy, że jest mężem Bożym, panie Waldemarze. I co ciekawe, tutaj modli się na językach, a raczej nie zna tego języka, bo to jest tirikiki i w ogóle, prawda, więc to jest jakieś kundalini, ale nieważne, nie zna tego języka. To nawet nie rozumie chyba, co do niego jego apostoł Paweł pisał. Panie Waldemarze, Pan chrzci osobę, która chce oddać życie Jezusowi według Pana.
to pan powinien zamilknąć według słów apostoła twojego i nigdy tego nie robić przy takiej osobie. Prawda? To są napominania i nauki Pana, w które pan wierzy, a których kompletnie nie rozumie. Bo tak samo jak pan uzdrowił tą nogę 1 centymetr, to też pan zaczął językiem mówić, a pan powinien zamilknąć i tylko nimi sobie, powiedzmy, robić tą mantrę w domu sobie i Bogu, nie przy ludziach. I takich prostych rzeczy, panie Waldemarze, nie rozumiesz. I co ciekawe, jest pan uzdrowicielem i ile jest uzdrowicieli, których widziałem właśnie, jak tak buta ciągli, prawda? Albo dociskali, to już nie ma znaczenia, co robili, prawda? Ale nie ma żadnego praktycznie, który by poszedł rzeczywiście na przykład do sparaliżowanego człowieka i swoim duchem Bożym, duchem protestantyzmu podszedł i uzdrowił. Wy się mniemacie, że jesteście tacy właśnie dużej wiary, no bo jestem małej wiary, prawda? To czemu pan nie pójdzie do szpitala? Czemu pan nie pójdzie do osoby na wózku inwalidzkim i inni, którzy właśnie wierzycie w te fałszywe pisma, tej pisma fałszywej Ewangelii i nie uzdrawiacie takich ludzi? Właśnie to jest to. Tak samo jak widzicie, trochę sporo jest komentarzy oczywiście broniących tych dziwnych nauk. Mówicie o tym, że katolicy przez swoją teologię nie rozumieją prawda, słów Jezusa, że oni teologicznie wszystko i są w stanie, powiedzmy, wytłumaczyć, byle było na ich obrzędy, prawda, na ich wiarę. A wy co robicie? Tu macie przykład. Jeszcze przykład, że jest komentarz, że apostołowie dary języków prawdziwych dostali, prawda, w pierwszym wieku, żeby głosili Ewangelię. No a teraz to już jest nieobowiązkowe, a na przykład w drugim wieku, w trzecim, w dziesiątym, to już wszyscy, powiedzmy, mówili w językach, tacy byli wykształceni. Teraz nie jest potrzebne. A czemu mężowie Boży, na przykład, którzy jadąc do, nie wiem, Chin, nie mówią po chińsku, a na przykład biorą tłumacza. Albo na przykład do Brazylii. Przecież jeżeli oni są mężami Bożymi, to po co mają się uczyć języków? Tak normalnie języków. Jak przecież mogą poprosić o ten dar, spłynie, jak w Pięćdziesiątnicy.
I będą płynnie mówić, bo przecież to jest wola Boża. Także widzicie, to jest po prostu, jak ja czytam to, te komentarze, to załamują mnie ręce, bo wy mówicie, że katolikom zarzucacie właśnie ich teologię. Ha, po prostu wy jesteście w tym wszystkim jeszcze lepsi. Jeszcze lepsi. Bo chociażby katolicy wam tego nie zarzucają, to wy zarzucacie w większości katolikom, mówiąc, no spójrz, tak pisze, tak pisze. A tu pisze Paweł tak, a wy swoje. A co ciekawe, wkrótce jeszcze zobaczymy waszą teologię. Teologię duchu protestantyzmu, rogatego ducha Bożego waszego. Właśnie jak będziecie, jak zareagujecie na to, co wam przedstawimy. To jest bardzo ciekawe, także przygotujcie się, przygotujcie się. A naprawdę, panie Waldemarze, niech pan zastanowi się nad tym, co pan czyni. Bo teraz pan jest przeciwko Panu Jezusowi, przeciwko prawdziwemu Bogu. Wychodzi pan na ulicę, naucza, a tak na dobrą sprawę naucza pan fałszywej Ewangelii. Jest przeciwko Panu Jezusowi. Tu nie mam wątpliwości. Przeciwko mojemu Bogu Zbawicielowi. Także naprawdę, niech pan szczerze zastanowi się nad tym, czego pan naucza i czym został pan nakarmiony. Bo na pewno nie tym słowem życia, słowem Boga, które Pan Jezus właśnie daje ludziom.